Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego. To jest pierwsze wezwanie litanii do serca Jezusa. I to wezwanie nazywa Boga przedwiecznym, Ojcem Przedwiecznym. To znaczy tym, który istnieje przed czasem. To znaczy, że Bóg jest tym, który, który stworzył czas, który panuje nad czasem. I niezwykłe jest to, że w Jezusie Bóg, stając się człowiekiem, pojawił się w konkretnym momencie historii. Jeżeli przyjrzymy się historii narodu wybranego, historii Izraela, to zobaczymy, że po ludzku wcale nie był to dobry moment. Bo Izraelici byli w niewoli, byli pod okupacją, byli wewnętrznie podzieleni. Wielu z nich wątpiło, pojawiało się też wielu fałszywych mesjaszy, fałszywych proroków. I mimo że pod ludzkim względem, takim politycznym, religijnym nie był to dobry czas, to, to Jezus zdecydował, że właśnie wtedy narodzi się. I tak samo jest w twoim życiu. Bóg Ojciec istniał, zanim pojawiłeś się na świecie, zanim Twoja matka cię poczęła. Bóg Ojciec towarzyszy twojemu życiu, twojemu rozwojowi, wzrastaniu. W każdej chwili jest przy tobie i to On decyduje, w którym momencie dać ci siebie doświadczyć, zobaczyć, poznać, usłyszeć. To On o tym decyduje. I dopóki będziesz mówił, Panie Boże, albo pojawisz się w tym momencie, albo w ogóle, Panie Boże, to jest ostatnia szansa, którą Ci daję, albo z kolei, Panie Boże, w tym momencie Ciebie nie czuję, nie widzę, więc Ciebie na pewno nie ma, to bardzo możliwe, że będziesz się z Jezusem rozmijał. I zapraszam Cię, żebyś dzisiaj powiedział: Boże, oddaję Ci moje życie, historię mojego życia, oddaję Ci mój czas i Ty decyduj, w której chwili, w jaki sposób dasz mi siebie poznać. Pozwalam, żebyś narodził się w moim życiu tak, jak chcesz i wtedy, kiedy Ty chcesz. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego.
Czyń serca nasze według serca Twego.
Amen.